Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam gulasz wieprzowy. Taki powiedzmy rozszerzony tytuł, nazwa tego dania to gulasz wieprzowy z dodatkiem szynki konserwowej, ogórka konserwowego z ryżem. Jest to produkt węgierski. Wyprodukowano na Węgrzech. Mamy to w formie takiej tacki. Każda rzecz tutaj mamy osobno. No, w mikrofali takie coś się robi. Nie trzeba myć naczyń, można zjeść w takiej postaci z tego. Porcja tutaj jest trzysta pięćdziesiąt gramów. Kaloryczność tego to pięćset pięćdziesiąt trzy kilokalorie, czyli całkiem spory posiłek. Jak dla mnie oczywiście. Lubię takie posiłki, które mają przynajmniej te pięćset. Wtedy przynajmniej wiem, że trochę się najem, a nie jakieś takie skromne typu dwieście pięćdziesiąt czy trzysta. Dwie wady już są tego produktu, tak samo jak w poprzedniej wersji z tymi kartoflami. Trzeba to przechowywać w lodówce. Krótki termin przydatności, w moim przypadku około trzy tygodnie. Być może tam kupione znacznie wcześniej albo przywiezione do sklepu znacznie wcześniej ma to dłuższy termin. W moim przypadku akurat był taki. No oczywiście można to trzymać w lodówce znacznie dłużej, nic się z tym raczej nie stanie. No ale ja bym wolał do przechowywania takich dań y, trzymać to poza lodówką, więc y, dla mnie to jest kiepski pomysł na długoterminowe zapasy. No ale do zjedzenia jeden raz czy tam kilka razy zawsze można sobie takie coś kupić, spróbować coś po węgiersku, a nie gulasz węgierski po polsku. Jeśli chodzi o skład, to mamy tutaj następujący. Gulasz wieprzowy ponad pięćdziesiąt jeden procent z łopatki wieprzowej, ogórek konserwowy dziesięć procent, no i tutaj podane, z czego ten ogórek się składa. Dalej mamy szynka konserwowa z udźca wieprzowego oraz łopatki wieprzowej. Tu też podane dokładnie, z czego to się składa. Mamy też cebula, czosnek w proszku, sól, olej słonecznikowy, koncentrat pomidorowy, pieprz czarny mielony, gotowany ryż. I tutaj z czego się składa ten ryż. I taki skład byłby jak dla mnie bardzo dobry. No ale niestety w ogórku konserwowym mamy między innymi substancję konserwującą, substancję wiążącą, przeciwutleniacze, jeden, drugi. W szynce konserwowej mamy Dwa emulgatory, przeciwutleniacz, substancja konserwująca, czyli cały spis długi składników raczej niepożądanych. No oczywiście nie wszystkie muszą być złe, ale wolałbym, żeby ich w ogóle tu nie było. No dobrze przynajmniej, że w ryżu nie ma nic. Za wyjątkiem ryżu, wody i oleju słonecznikowego oraz soli. Także skład troszeczkę, powiedziałbym, nieciekawy. Żeby do ogórka konserwowego tyle syfu nadawali, no trochę dziwne. Jakoś w domu mam ogórki bez takich, bez takiego dziadostwa. No ale niestety tak sobie zrobili. Tu oczywiście, no, mikrofali w lesie nie ma. Trzeba sobie poradzić w inny sposób. Otwarcie jest z, od strony ryżu. Ja bym wolał, żeby otwarcie było z tej strony, bo chcę się dostać najpierw do tego sosu z tą całą resztą. No bo w mikrofali to nieważne, od której strony sobie to otworzymy. No odklejaj się. No widzę, że to jest całe jakieś takie gęste i niezbyt dużo tego mięsa niby tu jest. Spora ilość tego sosu. No, skromne ilości jak dla mnie, jak na gulasz wieprzowy, gdzie powinien być raczej główny składnik. No ale tak sobie producent zrobił.
No oczywiście jak to się troszeczkę rozpuści, ten sosik, to dodam sobie ryż. Oczywiście wspomnę, że gulasz jem pierwszy raz z ryżem. No zazwyczaj jadłem z kaszą, ewentualnie sporadycznie z kartoflami lub makaronem. No z ryżem będzie to pierwszy raz. Nie wiem, jak to będzie smakowało. No ale pierwszy raz może być źle, albo niedobrze, albo dobrze. Więc troszeczkę się rozpuści, dodam ryż, wymieszam całość i zobaczymy za chwileczkę, jak to się wszystko podgrzeje ładnie. Nie zostawiając komentarza pod filmem, przyczyniasz się do tego, że nie mam żadnej motywacji do nagrywania kolejnych filmów. Tak to się przedstawia po podgrzaniu. Mamy tu oczywiście spore kawałki mięcha. Miękkie, soczyste. Niektóre kawałki widzę, że są z taką większą ilością tłuszczyku. Tak jak na przykład ten kawałek. No ale tłuszcz to nośnik smaku, więc jest ok. Szynka w postaci takich małych paseczków. I odrobina ogóreczka. No szynka też niezła. Ogórek też jest w porządku pod względem smakowym. No a teraz całość z ryżem. No nie jest to złe. W miarę dobrze doprawione. Praktycznie nie trzeba tu nic dodawać, chyba że ktoś chce coś takiego czy na pikantno. No jest to rzeczywiście smaczne. Nawet w takiej formie z ryżem. Nie wiem, czy na Węgrzech jada się takie coś z ryżem, czy to wymysł węgierskiego producenta. Ja bym powiedział, że takie azjatycki gulasz. No bo jednak według mnie zdecydowanie kasza do gulaszu bardziej pasuje niż ryż. No ale może tak na Węgrzech się jada. Ale ogólnie pod względem smakowym nie jest to danie złe. Wszystko jest smaczne, dobrze doprawione. No tylko oczywiście sam skład nie jest ciekawy.
Da się to jak najbardziej zjeść, nawet w takiej formie, jaką przygotował tutaj producent. Tylko szkoda, że do tego mięsa, nawet do tych ogórków, tyle syfu zostało dodane. Ale pod względem smakowym jest to w porządku. Chociaż według mnie zdecydowanie lepsza wersja to była wersja ta poprzednia z pieczonymi kartoflami. To jakoś mi z ryżem nie za bardzo pasuje. Jakby to była kasza, to na pewno by było to lepsze, ale może po prostu ja lubię kaszę z gularzem. Może są osoby, które lubią z ryżem. To dla nich to będzie dobre. No ale całe szczęście nie jest to niezjadliwe, nie jest to jakieś mdłe, w miarę dobrze doprawione. No i nawet z ryżem całkiem fajnie to smakuje. Spore kawałki mięcha. Tej szynki to jest tutaj nieco mniej. No ogórka też tam troszeczkę. Cały ten sos, który tu był na początku, został wyssany do ryżu, więc dlatego jest to takie dosyć, powiedzmy, gęste. No ale czuć, że jest ten sos w tym ryżu, więc ryż nie jest suchy, taki jaki był na początku, po wyjęciu z opakowania. Po prostu się nasączył tym dobrym sosem. Ja to danie polecam, ale te z kartoflami według mnie było nieco lepsze. No tutaj skład jest dużo gorszy. No ale spróbować zawsze warto było jedną i drugą wersję, chociaż tamta bardziej mi przypadła do gustu niż ta. Może dlatego, że jest tu ryż. Jakby było z kaszą, może by było to lepiej. No ale z ryżem też trzeba było przynajmniej raz to spróbować. No i ogólnie, powiedzmy, aż tak źle nie było. Smakowo. Dodatkowe informacje na ten temat będą dostępne pod spodem w opisie. Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.